Dzisiaj jesteśmy w schronisku dla bezdomnych zwierząt w Koninie. Jest to miejsce, gdzie każdy może pomóc. Miasto robi wszystko, aby poprawić warunki naszych zwierząt, naszych podopiecznych. Kida już się cieszy, że powstanie tutaj nowa część schroniska, bo w tej części wybudujemy blisko 100 nowych boksów, powstanie też lecznica, powstaną gabinety i też budynki administracyjne. Pracownicy schroniska wreszcie będą mogli pracować w odpowiednich warunkach. Schronisko będzie spełniać wreszcie wszystkie wymogi, które są nałożone przez lekarza weterynarii i zwiększy się oferta schroniska dzięki temu. Także jestem bardzo szczęśliwy, że wreszcie udało się po tych latach, kiedy mieliśmy problemy ze schroniskiem, podjąć tą decyzję. Zdobyliśmy dofinansowanie. Budowa będzie kosztowała 12 milionów złotych i niedługo wykonawca wejdzie już na budowę. Kochani, sami widzieliście, jak jest w schronisku. Powstanie za chwilę nowa część, ale przede wszystkim najważniejsza kwestia to, że jak można pomóc. Można przede wszystkim adoptować psy i koty, można je adoptować, zabrać je po prostu do domu, ale można też adoptować wirtualnie, tak jak ja dzisiaj adoptowałem psa Reksio, który ma 11 lat. Można oczywiście też wesprzeć finansowo, można też wesprzeć w formie bycia wolontariuszem albo po prostu przywieźć jedzenie i karmy. Zachęcamy do pomocy. Dziękuję bardzo.